It's forever.
Twerk it, baby.
Dobrze, a więc jak już możecie zauważyć, przede mną jest właśnie płyta Bedoesa, Rewolucja Romantyczna, ale jeszcze przed, przed tym jak ją rozpakujemy, to właśnie chciałem was poinformować o jednej rzeczy. Chciałem po prostu was poprosić o to, żebyście wpadli na mojego Instagrama, od właśnie tego macie, e, ponieważ e, tam zbijamy sześćset followów ogólnie. Dobra, a więc tak oto właśnie wygląda płytka. E, no powiem wam, że naprawdę dosyć ładna jest, mega ładna. Taka rewolucja romantyczna to właśnie. Dobrze, a więc jak już widzieliście, rozpakowaliśmy oto właśnie przed chwilką płytę. E, a teraz e, pozwolimy sobie przeczytać napisy, bo właśnie e, spójrzcie sami tutaj, ładnie się to prezentuje. E, no, jest bardzo fajnie, tylko że tutaj na przykład, nie wiem, jak jest ta właśnie okładka tutaj, ta tutaj fajna, to ja bym tylko po prostu tutaj, nie wiem, jakby więcej po prostu takich tutaj, nie wiem, zdjęć dorzucił, żeby też, wiecie, no, więcej mogli tutaj, więcej można było zobaczyć, żeby ten plakat był, nie wiem, jakiś taki troszkę dłuższy, ale nie narzekam, bardzo fajne. Rewolucja to my, wy. Chyba tak dobrze to przeczytałem, więc zobaczcie sami. Tutaj również mamy producentów yy, wszystkich tej właśnie yy, całej płytki. Yy, jeszcze tak, mamy na płycie chyba też jakiś napis S B M Label, yy, wszystkie prawa autorskie i producenta zarejestrowanych utworów na, zastrzeżone, kopiowanie, wypożyczanie, wykorzystywanie do wykonań publicznych i nadań R T V bez yy, zezwoleń zabronione. Czyli po prostu jeżeli na przykład, nie wiem, wykorzystacie jakiś... Mm, dobrze, ja ogólnie już troszeczkę tej płyty jakby przesłuchałem, yy, przed tym jak to przyszła do mnie ta płytka, yy, to też na Spotify'u słuchałem, yy, bo jak właśnie ja ją, słuchajcie, zamówiłem, jak teraz właśnie nagrałem unboxing, to mamy dzisiaj, z tego co wiem, poniedziałek, poniedziałek mamy dzisiaj, a jutro czwartek, właśnie płytkę na Spotify'u, więc już sobie słuchałem tam od jakiegoś, od, od soboty jakby, od soboty praktycznie codziennie, przynajmniej jednego utworu przesłucham, bo naprawdę super płytka, super płytka, bardzo mi się podoba, mega tak, mega ma taki fajny, taki fajny vibe jest właśnie w tej płycie, jakby zawsze, nie wiem, gdy mi się nudzi, jakby coś takiego, to no lubię sobie posłuchać Bedoesa, bardzo fajnie, bardzo fajnie ta płyta na mnie wpłynęła.
To jest chuj. Cicho, że jestem w stanie otworzyć Przysięgają, że kochają mnie nadzwyczaj. Jak mnie kochasz, to to pokaż, jak nie kochasz, to się spierdol. Jej oczy znają moje łzy, jej usta znają moje jęki, a jej usta znają troski. Jej dłonie znają mój wstyd, jej uda znają moje lęki, a jej polik zna mój gorzki gniew. Przepełniłem sobie stres,
No i co, polecam serdecznie, jeżeli jeszcze nie słuchaliście, zapraszam, Rewolucja Romantyczna sobie wpiszcie na YouTubie i będziecie mieli, nie wiem, na przykład, nie wiem, piosenki różne, bo jest bardzo, bardzo spoczko.
w mojej głowie ciągle stres, nie wiem jak to oderwie, ale ten boli.
No i co?
Zamówiłem płytkę, nagrałem dla was unboxing, tego, taką teraz małą recenzję mówię też. Zaraz też sobie ją otworzę na, na ten, na kasecie D V D. Zobaczymy, jak to będzie działać, czy w ogóle będzie działać. No, więc chodźmy. Dobrze, a więc już wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o łapeczce do góry pod tym filmem. No i co, jeżeli chcecie więcej takich recenzji, unboxingów, to wiecie, co robić. No i co, dzięki za
To za dziwki, to za zdrajców, to za wszystkich, którzy chcą tylko hajsu, to za śmieci, to za kurwy.